W małym miasteczku pewna para słynęła z tego, że mąż miał 102 lata, a jego żona 98 lat. Oboje byli w świetnej kondycji. Codziennie pracowali na swojej farmie i mieli ciała znacznie młodszych ludzi. Pewnego dnia odwiedzający wioskę, zaciekawiony parą, podszedł do staruszka na jego farmie. Starzec ciął drewno bez koszuli, pot lśnił na ciele, które wydawało się należeć do mężczyzny o połowę młodszego. Przybysz przedstawił się i zapytał staruszka.
Słyszałem, że ma pan 102 lata.
Zgadza się, odpowiedział starzec z uśmiechem.
Wow, muszę przyznać, że jest pan w niesamowitej formie.
Dziękuję, powiedział pokornie starzec.
Jeśli chcesz wiedzieć, jak jestem tak zdrowy w moim wieku, to ci powiem, zakończył starzec. Pomóż mi tylko zanieść to drewno do domu.
Gość zgodził się i weszli do środka.
Widzisz, powiedział starzec, jestem żonaty od 75 lat. Kiedy się pobraliśmy, zawarłem z żoną mały układ. Za każdym razem, gdy się kłócimy, przegrany musi przebiec 5 kilometrów. Biorąc pod uwagę, że mamy dość typowe małżeństwo, biegam 5 kilometrów prawie codziennie od 75 lat. To dlatego jestem w tak świetnej formie.
Ale jeśli tak jest, powiedział zdziwiony gość, to dlaczego twoja żona też jest w tak świetnej formie?
Cóż, uśmiechnął się starzec, zwykle biegnie za mną, aby upewnić się, że ukończę całe 5 kilometrów.